Cześć, witam wszystkich, z tej strony Rekinek i pokażę wam, jak dodać efekt płomienia do swojego mieczu lub chopeszu. To jest pucharek Miecz Archanioła. Tutaj właśnie zbliżam się do miejsca, w którym zdobędziemy schemat, żeby właśnie taki bajer dodać. Schemat się nazywa Kozak. I tu wam zaraz pokażę na mapce, gdzie to miejsce się znajduje. Tutaj to jest mapa Starego Miasta, także pamiętajcie, w Starym Mieście, dopiero jak do niego dotrzecie, możecie od razu go zgarnąć sobie spokojnie. To jest w południowo-wschodniej części mapy. Tu jest taki plac, jak właśnie widzicie. Na tym placu jest taki jakby duże rusztowanie z telebimem, czy tam z jakimś tam ekranem, czy coś takiego. W każdym bądź razie, jak wdrapiecie się na samą górę, znajdziecie właśnie ten schemat tego kozaka. I to jest właśnie on. Wystarczy teraz go podnieść, ja się jeszcze to obrócę, żebyście mieli pojęcie mniej więcej, gdzie on jest. O, na samym środku, na placu. I teraz go podnosimy. Ja wam jeszcze pokażę, wejdziemy w menu. Oczywiście ja tutaj, wiesz, mówię, ale filmik już dawno nagrałem. O, jesteśmy teraz w menu i teraz wam pokażę, jakie składniki będziecie potrzebować do niego. Ja tu mam parę brakujących i ja trochę dalej grę przerzucę, żebyście już zobaczyli, jak ja go skonstruuję. Miecz to jest, możecie użyć krótkiego mieczu do rytuałów czy coś takiego, lub możecie katanę. Możecie je zakupić lub po prostu zdobyć w dalszej części gry. I tutaj już zrobimy właśnie tą, czyli zjedziemy na naszego kozaka. Już mamy wszystkie materiały potrzebne nam do tego i zarzucimy go właśnie na ten krótki miecz rytualny. Tak jak już mówiłem, możecie zakupić sobie katanę w sklepie, już możecie ją później zdobyć, jak będziecie chcieli. Jak tylko to zrobimy, właśnie pucharek nam wpadnie. Ja wam jeszcze pokażę w dalszej części. Wykorzystamy go sobie, ja go tylko do ekwipunku sobie wrzucę. Zamienię na się, jaką chyba siekierkę zamieniłem, nie widzę dobrze stąd. I zobaczymy, jak on działa. Ja go miałem zarzucony do maczety, ale niestety jak go zrobicie, zarzucicie do maczety, to nie będzie wam działać. Także pamiętajcie, musicie mieć jakiś miecz. Właśnie o tych dwóch, których wam mówiłem. Ja wam tu jeszcze pokażę trochę mojego biegania, poszukania na dachu jakiegoś zombiaka. Tutaj właśnie z lewej strony jakiegoś zauważyłem. I wam tylko pokażę jeszcze, jak on fajnie właśnie działa. Także zaraz tam dobiegniemy sobie spokojnie i już tu właśnie zombiaka, o proszę. Pierwszy strzał, podpalenie. Oczywiście to jest jakiś wojak, to nie zabiliśmy go. Mam nadzieję, że film wam się podobał i pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia, hej.